Krótka informacja na bieżąco, ważna rzecz. Dowiadujemy się więcej, więc wczoraj byli u mnie policjanci, a dzisiaj przyjechali policjanci i straż pożarna. Dowiedziałem się, bo nikogo w domu nie było. Podobno przyjechali policjanci radiowozem, podobno byli umundurowani, już nie pytałem. I strażacy podobno jakimś wielkim samochodem. Wielki samochód gaśniczy i do zadań specjalnych. Radiowóz i pismo, czyli żeby dostarczyć pismo jednostce, czyli żeby system dostarczył pismo. No nie wiem, czy pismo, czy zabrać Rafała. Tego nie wiem, co chcieli. Czy zabrać Rafała, czyli włamać się, bo po co są strażacy? Bo chodzi o pismo, tak? No, jakby nie było, wczoraj odebrałbym pismo, ale dzisiaj to oni mają to samo przecież. To samo, ale też mogą mieć dodatek do tego pisma, bo policjanci mogli zdecydować, że z dodatkiem straży pożarnej. I ja się pytam, słuchajcie. Mój mir domowy. Dwie służby pod domem się zjawiają. Jak mnie nie ma, to mnie nie ma. I ja się pytam, czy jak mnie nie ma, to policja może zlecić otworzenie mieszkania na przykład. I teraz zacząłem dzwonić, kto, co, jak, dlaczego, czemu tak. Oczywiście cały dzień co można dzwonić i się nic nie dowiedzieć, ale straż jest od tego, żeby zabezpieczać miejsce i żeby asystować na prośbę. Tak mi powiedziano, na prośbę policji przyjeżdżamy. To sobie wyobraźcie. Policja mówi, poprosimy tutaj straż miejską, aby co? Przyjechała w asyście. To straż się pyta, co będziemy robić? Do czego się mamy przygotować? Oni mówią, macie mięśnie, wszystko w samochodzie, spoko. To co tym razem będziemy robić? A tu jest takie mieszkanie, słuchajcie, a tu jest taki człowiek i tu jest takie zagrożenie życia lub zdrowia z zeszłego roku. Więc z zeszłego roku mamy takie coś, jeszcze z zeszłego roku, zeszłego i zeszłego. Proszę otworzyć mieszkanie, ponieważ potrzebujemy wyciągnąć tego przestępcę chyba. Mam. Czy oni się włamują do przestępcy, czy do chorego, się pytam. Bo nie mogą się włamać do chorego przestępcy. Bo to jest tak, jak ja bym był Kubą Rozpruwaczem. Ja jestem tak traktowany, że policja mówi, ojejku, jaki przypadek, to trzeba natychmiast usunąć z miasta na badania. A to są zwykłe, słuchajcie, wszystko zaczęło się od zwykłych tak zwanych badań sądowo-psychiatrycznych przedwokandowo. Cóż można więcej powiedzieć.
Wystarczy powiedzieć nie i po pewnym czasie masz policję i straż pożarną. I ja się pytam, ile to kosztuje? Bo trzeba doręczyć pismo. Bo oni chcą pewnie doręczyć pismo, żeby pan Rafał ponownie zjawił się w Toszku. Albo porwać już mnie, nie wiem. Straż pożarna, która pomaga ludziom, ona jest dla ludzi, ona była od pożarów. Najpierw ona była od pożarów, zagrożeń takich przyrodą, co się dzieje, żywioły. Ona jest od żywiołów, a nie od ludzi. Natomiast policja jest typowo od ludzi, a nie od żywiołów. Wykorzystują teraz ludzi, którzy zajmują się i poszli do pracy po to, żeby pomagać jednostkom. Rozumiem, czasami trzeba użyć brutalnej siły, żeby życie i zdrowie. I teraz słuchajcie, do chorego włamują się, bo on podobno jest chory na życie i zdrowie, a to jest mir domowy, słuchajcie. Jeżeli się w mirze domowym nic nie dzieje, a policja ma jakieś papiery z przeszłości, to na czym polega to włamanie teraz, bo trzeba znowu na badania i to jeszcze specjalne, bo prokuruje Marcin Celarek. I zgłosiłem Marcina Celarka 23. Wczoraj dostałem informację, że Olga się tym zajmuje, a dzisiaj policja przyjeżdża. To ja się pytam, dlaczego to nie było wstrzymane, jak teraz zajmują się Marcinem Celarkiem? Właśnie. I kto na komendzie jest taki raptus, który wykorzystuje straż? Ja się pytam, ile to kosztowało, naprawdę. Ile kosztuje dostarczenie takiego jednego pisma otwartego? Przez dwóch policjantów i nie wiem, jaka jest ekipa, czterech ich, sześciu jeździ, czy dowódca. No. Albo dowódca będzie współpracował z policją, albo z obywatelem. To dowódca może powiedzieć, ale my oczywiście na prośbę przyjechaliśmy, więc spełniamy prośbę, a pana Rafała prośba nie ruszać jest unieważniona. I straż musiałaby odrzucić chyba już wszystkie słowa, przeprojektować na mnie, że to po mnie, że ja jestem ten najgorszy, bo wtedy strażacy pomagają złapać tego najgorszego, komu? Tym najlepszym i mają chyba być wtedy najlepsi, czyli awans i nagroda. Nie wiem, kto za to odpowiada. Naprawdę. Bo oni się dodzwonić, co się dzieje, bo dostałem komunikat i tu nikt nie chciał mi powiedzieć, bo dostaję komunikat, że straż pożarna jest. Nie, no to się pytam, co się dzieje na tej straży pożarnej, co się pali w domu? Co mam zrobić? Co mam zrobić? Pali się w domu. Nie do nas, nie do nas, bo to jest akcja nie strażacka, tylko to jest akcja policyjna, więc paranoja polega na tym, że nasz komendant Piotr Uwijała i jeszcze inni, jest tam taki jeden w komendzie, który to wszystko inicjuje, trzyma i ich podjudza.
I on musi kurwować na pewno, bo to nie jest przekonywane, słuchajcie. Mamy takiego człowieka i co teraz zrobić? Bo tutaj pismo odebrał, dobrze, raz odebrał, no, raz odebrał, drugi raz nie odebrał, to jak raz odebrał, drugi raz nie odebrał. Słuchajcie, co byśmy powiedzieli, jakbyśmy tak wzięli straż pożarną może do Rafała? A po co? Będzie, nie będzie, no bo widzicie, to po nic wezwali straż, narażili na koszty, tak jak zgłoszenie. To jest tak samo, jak ktoś mi powiedział, Rafał, nie dzwoń na 112, bo w pierdołach dzwonisz. To oni wzięli samochód chłopaków w tak zwanych pierdołach urzędowych, żeby dać do ręki pismo i przeczytać. Ja mówię, to jest już patologia systemu i skarga, bo to jest włamanie na prywatną własność podczas tego, jak nie ma nikogo lub też ktoś jest, nie wiem, bo jak teraz nie otworzymy, bo na przykład jakbyśmy zagrali taką grę, że jak zobaczymy radiowóz lub policjantów, to nikt w domu nie otwiera. To <laughs> też możemy. Też możemy. I co? To się włamią? Bo nikt nie otwiera, to się włamiemy, tak? To znaczy, że jesteście, nawet jakbyśmy byli, to jest włamanie i teraz wejście w strefę intymną, bo wyobraźcie sobie policjantów, którzy wchodzą, a ty jesteś nago albo robisz rzeczy intymne, jakiekolwiek w mirze domowym, to w pewnym momencie ja bym musiał usłyszeć trzask, potem w swoim pokoju zobaczyć policjanta i powiedział, że dzień dobry, my jesteśmy w pracy, wykonujemy czynności zawodowe. A ja mówię, a ja jestem w pracy, jestem dziennikarzem i jesteście w moim mirze domowym. A oni mówią, nieważne, panie Rafale, teraz jest pan nasz i strażaków. I teraz strażacy wchodzą, bo zabezpieczają, bo strażacy musieliby pilnować osób postronnych, czyli całej rodziny, bo policjanci się będą zajmować. Czyli wszystko dla policjantów. Można powiedzieć, oczyśćcie nam drogę, chłopaki, otwórzcie nam drzwi, bo mamy sprawę urzędową do jednego człowieka. To jest patologia i trzeci raz byliście u mnie w domu. Komendancie, dość tego. Piotr Uwioła niestety będzie miał oskarżenie chyba, jeżeli to się jeszcze raz powtórzy. Może tak, panie komendancie, kto panu tam źle życzy w komendzie, to ja nie wiem. Może i wiem. Może i wiem. Ale proszę zbastować i zacząć oglądać mój kanał. I teraz przesyłam komendantowi razem z tym materiałem kanał na YouTube. Obowiązuje go wszystkie 700 filmów, plus refleksje, plus dam mu pracę naukową, czyli 500 kartek do przeanalizowania, czyli materiały dowodowe, bo to są materiały dowodowe. Bo KMP oskarża mnie, a potem używa wszystkich środków, żeby mnie dorwać. Jak ktoś powiedział, że ja nie mogę już być zatrzymywany więcej, bo to jest po to, żeby mnie zatrzymać, czyli zatrzymać w swoim działaniu, czyli powstrzymać. Zatrzymać to jest powstrzymać.
Czyli panie Rafale, będziemy pana powstrzymywać w domu. Nieważne, co pan robił, jakie pan miał plany życiowe, przerywamy to wszystko. Pomimo, że jest pan dziennikarzem, pomimo, że pan mówi, że chory, zdrowy, nieważne. Tu są stany zdrowia nieważne, zawody są nieważne, tu jest nic nieważne, tu jest imię i nazwisko. Jest nazwisko, a osobowość nie ma znaczenia. Kończę.